Witamy Was w kolejnym odcinku Partner w Warsztacie. W dzisiejszym programie opowiemy Wam, jak skasować interwał wymiany międzyprzeglądowej w samochodzie marki MAN.
Należy do tego celu użyć testera diagnostycznego, dlatego że w tych pojazdach nie ma możliwości, żeby tą procedurę przeprowadzić w sposób ręczny, na przykład z deski rozdzielczej. Przystępujemy do identyfikacji pojazdu. Możemy to uczynić na podstawie numeru VIN bądź poprzez ręczny wybór. Tutaj akurat mamy do czynienia z pojazdem wykonanym w normie Euro 5. Dla tego konkretnego pojazdu mamy 4 pozycje serwisowe, które są przeterminowane. Dotyczy to przeglądu rocznego S12, wkładu osuszacza sprężonego powietrza, oleju silnikowego i filtra powietrza. Wybieramy z menu pozycję, która odpowiada czynności serwisowej, którą wykonaliśmy. W tym przypadku będziemy wymieniali wkład osuszacza. Analogicznie wykonujemy kasowanie wskaźnika przeglądu dla pozostałych pozycji, które zostały przeprowadzone fizycznie na samochodzie.